Twój deklarowany światopogląd wykluczał cię z pewnych ofert?
Moim zdaniem tak.
Ale miałaś na to namacalne dowody, czy tak przypuszczałaś?
E, nie, no miałam na to.
Czyli co, jej nie bierzemy, bo? Bo ona jest za kościółkowa?
No wiesz, tego się tak nie... No, że za bardzo na prawo, że koś, jakby no, że to nie nasza. Ja myślę tak, że to jest tak, że my mamy swoje wyobrażenia na temat różnych osób. Spotykam ludzi w tym zawodzie też bardzo różnych, zazwyczaj aktorów, tak? No bo jesteśmy obsadzani i mamy... Jesteśmy czasami naprawdę z różnych bajek. I wiemy o sobie, że nie wiem, no ja jestem katoliczką, ktoś jest buddystą. Ja jestem heteroseksualna, ktoś jest homoseksualny. Jakby wiemy o sobie tego typu rzeczy. I kiedy się spotykamy na tym planie, trochę jesteśmy na siebie skazani. Nagle się okazuje, że mamy o czym rozmawiać, szanujemy się, lubimy się, rozumiemy się i jest super. Natomiast takie mam wrażenie, że jeżeli ktoś mnie nie zna osobiście, nie, nie ma tego bezpośredniego kontaktu, to jakby on żyje i kieruje się tym swoim wy-, wygenerowanym gdzieś tam na podstawie jakichś doniesień, czegoś tu przeczytanego, jakąś tak posługuje się tą kliszą i nie ma może też potrzeby by pozbywania się tej kliszy.
Jakąś kliszą po prostu. Mhm.